Hej, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zostaw suba na moim kanale. Pamiętaj też o zaznaczeniu dzwoneczka, żeby być na bieżąco i zapraszam cię do oglądania nowego odcinka. Dobrze, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć. Dzisiaj podejście numer dwa do Taxi Challenge, ponieważ dużo osób po prostu, no jakby tego nie powiedzieć, zjebało mnie <laughs> za to, że się nie postarałem i nie sprawdziłem tego, tylko bez gotówki próbowałem robić ten challenge i próbowałem i próbowałem, nie wpadłem na to, żeby go wypłacić, tak, moja wina, przyznaję się bez bicia. Teraz jestem bardziej przygotowany, mam przy sobie sto trzydzieści pięć tysięcy, więc spróbujemy to rozegrać jeszcze raz, a ja was przepraszam za to, że wyszło jak wyszło. I tak, moi drodzy, chciałbym dodać, że Instagram, Facebook i Snapchat na nowo ożywają, ponieważ już mam nowy telefon, mogę snapować, mogę instagramować, mogę facebookować, wszystko fajnie ożyje. Taką mam nadzieję, także jeżeli ktoś z was jeszcze mnie nie obserwuje na Instagramie, Snapie czy na fanpage'u, wbijajcie na Snapa, Insta i fanpage'a. Wbijajcie, wbijajcie, a wszystko macie ładnie podane w opisie. Spróbujemy jeszcze raz na to durne Mount Chiliad wyjechać. No, zaczynamy klasycznie w tym samym miejscu. Git. Jeszcze jedna informacja, taka króciutka. Dziękuję wszystkim, którzy na live streamach wspierają mnie i tak jakby sfinansowali zakup mojego dysku. Głównie kieruję to do Michaśka, który wpłacił trzysta złotych i dzięki niemu zamówiłem nowy dysk S S D, ponieważ pieniądze już do mnie dotarły. Nowy dysk jedzie, najprawdopodobniej będzie u mnie jutro, także po zmontowaniu, zamontowaniu dysku spróbujemy zrobić jakiegoś live'a testowego, zobaczymy, jak bardzo ta wydajność komputera nam się poprawi dzięki temu dyskowi S S D. Mam taką nadzieję, że da to dużo. I zamawiamy taksóweczkę. Nie, już sobie zaznaczę punkt w takim razie jeszcze. My chcemy wyjechać tu. No, do tego punktu obserwacyjnego. Zaznaczmy tutaj, o. Jest i taxi driver.
Where are we heading? On our way.
No, jak teraz nie pojedzie, to ja już nie wiem, o co chodzi. On tu musi nawrócić oczywiście.
What's road safety amongst friends?
A. To tak on sobie pojedzie. To ja go już ponagliłem. Ale jakby tak wymusił, to by było ekstra. Dobra, podejście numer dwa. Na razie jedzie. Ponaglić go znowu nie mogę. Tego mi tylko nie wyjaśniliście, jak polega to ponaglanie. Ale jest okej.
Trochę nie wiem, czemu są takie dropy teraz. Tekstury się wczytują. A. No to tekstury się muszą wczytać, bo nie, nie wiem, o co chodzi, ale właśnie jest dużo razy mam tak, że mam sto F P S-ów, tak jak teraz, na przykład w momencie nagrywania mam sto dwadzieścia, o i są takie dropy poniżej sześćdziesięciu. Przez to jest taki freeze ekranu sekundowy. Ale gitara. O! Teraz chyba jedziemy na Mount Chiliad już, tak jak miało być od początku. A nie tylko ten urywek. Gdzie jesteśmy? Okej, jesteśmy przed wjazdem do tunelu.
Here we are.
Niestety, moi drodzy, to niezależne jest od tego, ile mamy hajsu. To Taxi Challenge nadal nie działa. Niestety, challenge failed. Mission failed teraz takie. Nie wiem, o co chodzi. Niestety, no to nie działa. W takim razie ja sobie zamówię transport śmigłowcem i robimy kolejną, kolejny challenge, który zaraz wybiorę, bo nie liczę na to, że to się nie uda. Dobrze, moi drodzy, tak jak oni jeszcze sobie lecą, to mm, wyzwania. Pamiętajcie, że to nie jest pierwszy odcinek z waszymi wyzwaniami, także mm, jeżeli ktoś nie wie, jakie były wyzwania jeszcze, to polecam pooglądać poprzednie, wtedy posprawdzać i dopiero tam, nie wiem, napisać komentarz, jakie wyzwanie byście chcieli. I pamiętajcie, piszcie w komentarzu wyzwania. Piszcie wyzwania w komentarzu, bo ja nie mam z czego wybierać już. Ale mm, dużo osób pisze o tym, żeby skoczyć ze spadochronu i trafić do basenu. I jest to. I to zrobiłem w pierwszym odcinku. Nagrałem taki challenge, tylko musicie sobie sprawdzić, czy on wyszedł. Musicie sprawdzić, czy on wyszedł, także odsyłam was do poprzedniego odcinka. No nie, no serio się zatrzymał tak lipnie? Nad budynkiem centralnie? Dobra, może mi się uda. Łohoho! O! O! Ale na chillku, ale dropy F P S-ów straszne były. Jak tylko wyskoczyłem z helikoptera, to od razu, od razu zlagowało. Wylądujmy sobie tutaj na ulicy. Dobrze, musimy zrobić mały change na kolejny ten challenge. Wbijamy na chatę. Wbijamy na chatę. Okej. Uwaga. Przebieramy się. Okej, moi drodzy. Jesteśmy już przebrani. Super outfit, czarne boksery w czerwone serduszka i złote laczki. Idziemy robić challenge. Ale jestem wydzieraną świnią. Ten tatuaż na plecach ładny. Ogólnie spoko te tatuaże. Tatuażyk, tatuażyk. To są dwa B M X-y? Dwa B M X. To ja chcę ten. Czarny. Okej.
Nie wiem tylko czemu tak klatkuję już, ale... Zadyszkę muszę zrobić. Muszę zrobić! Challenge polega na tym, żeby na rowerze zrobić jak największą zadyszkę. Muszę cztery gwiazdki zdobyć i później tym policją uciec jeszcze. No ale z moją celnością to nie będzie problemu, żeby nabić cztery gwiazdki. Witam. O! Albo będzie? Bo już mam trzy. Ale wygadałem, lol. Idę po rower. Da, mamy. Cztery gwiazdki. Jazda. Trzeba się będzie jakoś helikoptera pozbyć. Jak ja mam uciec przed helikopterem, jak oni do mnie strzelają z niego? Zestrzelą mnie prędzej. Da, dwa helikoptery mnie gonią. Na chillku. Dawaj, Loku. Unik. Nie, oni mnie zabiją. Jeszcze ta gra mi tak muli. A w sumie, jakby to dobrze rozegrać, to właśnie się zabiłem. No. Niestety. Problemy z grą. Z dropami F P S-ów. Ale wydaje mi się, że to nie jest powód, dla którego nie udało mi się uciec z tej policji, tylko po prostu ucieczka na rowerze byłaby dramaturgią. Ze względu na to, że... No jak uciec na tym durnym rowerze? Nawet nie ma gdzie jechać. Nie ma gdzie jechać. Helikopter jest problemem. Jakby się uciekał przed dwoma gwiazdkami, bądź bez helikopterów, to by się dało. Tylko nie wiem, jak to zrobić. Spróbujmy coś podobnego zrobić, tylko autem może.
No, akurat wbiły cztery gwiazdki i uciekamy. Także kontynuujemy. O Boże, najgorzej. Wziąłem auto z oponami, które się da przebić. No ale trudno. Trudniejszy challenge będzie. Dobra, to tu skręcamy. No ja pierdzielę. Co za ludzie. To jest najgorsze w tym G T A, że ci jeżdżą jak debile. N P C. O shit, o shit, o shit, o shit. Dobrze, udało się. Odbiłem trochę. Musimy wyjechać poza miasto, żeby mi nie klatkowało, tak. Są lekkie dropy. Ale uciekamy. Najgorzej będzie zgubić helikopter. O shit, poszła mi druga opona. Przednia chyba tym razem. No, przednia. Tak, żeby zgubić policję... Mm, taką, co za mną jeździ, wystarczy mi wjechać gdzieś tutaj, bo oni tutaj nie wyjdą. Teraz się pozbyć helikopterów. Czemu mi na taką gównianą broń zmienia? Okej. O, wystrzeliłem kierowcę przez przypadek. Znaczy tego, pilota. Dobra, i uciekamy teraz, bo śmigłowca nie ma. Teraz mam szansę uciec. I to jest to. Na rowerze bym tak szybko tu nie wjechał. Nie mógłbym się też skitrać, tak, nie miałbym osłony, przede wszystkim jaką jest dach. Dzięki czemu mnie nie trafiali policjanci, jak uciekałem. O Jezus. O Jezus, stop, stop, nie, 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 nie na dół. No, wysiadaj. Dobra, staramy się to zrobić. Oni się obracają już.
Uuuu! A to z góry mnie zabili. Dobrze. Ale to już było ciekawsze, to już łat-, łatwiej do zrobienia było i lepiej to wyglądało, kiedy można się tak było bardziej strzelać. To jest spoko. Więc tu nadal będzie ta policajta. To najsik. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie ich więcej, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza na kanale i subskrypcji. Wbijajcie też na Instagrama, Snapchata i fanpage'a, do grupy na Facebooku. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku już w czwartek. Trzymajcie się, hejos.